Fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział piętnasty. Mówicie, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami, a jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Przez Belzebuba władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. To jeden z wielu zarzutów, jakie wrogowie formułowali przeciwko Panu Jezusowi. Na przykładzie tego oskarżenia widać, że diabeł ma taką szczególną metodę działania. Absurdalne oskarżenia. To jest jego metoda. Lubi zamęt. On najchętniej zniósłby wszelkie granice między dobrem i złem, między prawdą i kłamstwem, między miłością i podstępem, między czystością i rozpustą, między uczciwością i wykorzystywaniem bliźnich. Żywiołem diabła jest chaos. Pan, Bóg, kocha przejrzystość. Jeśli będziemy wyraźnie rozróżniać dobro od zła, prawdę od kłamstwa, wtedy zło będzie widać w całej jego brzydocie. Wtedy nawet jeśli ktoś wskutek słabości upadnie, to będzie widział, że zgrzeszył, że potrzebuje nawrócenia. Przejrzystość. To jest ważne, bo diabeł chce tego zamętu. Podsuwa podejrzenia. Chodzi mu o to, żeby nikt nikomu nie wierzył. Matce Najświętszej, Pani Różańcowej, oddajmy nasze serca. Są one poranione wpływem złego ducha, tym zamętem, naszą słabością. Maryja była wyczulona na głos Boga, cała przejrzysta, czysta, krystaliczna. Nie szuka tego, co jest ciemne. Ona jest pełna pokory, cała w Bogu. Pomaga nam zawierzyć Panu wszystko. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami teraz i w godzinę
grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,